Modlitwa święta Ignacego Loyoli, Deus meus et omnia. Dzisiejszym tematem jest modlitwa święta Ignacego Loyoli, założyciela zakonu jezuitów, znanej również jako Deus meus et omnia, mój Bóg i wszystko. Święty Ignacy Loyola, żyjący w XVI wieku, był niezwykle oddanym sługą Bożym, który poświęcił swoje życie na służbę Bogu i bliźnim. Jego modlitwa jest głębokim wyrazem całkowitego oddania się Bogu, wyrażając pragnienie, aby Bóg był wszystkim we wszystkich aspektach życia. Modlitwa święta Ignacego Loyoli jest potężnym wezwaniem do całkowitego oddania się Bogu i poszukiwania Jego woli we wszystkim, co robimy. Zachęcamy do codziennego odmawiania tej modlitwy, aby wzmocnić swoją duchowość i znaleźć Bożą obecność w każdej chwili życia. Modlitwa. Boże mój i wszystko. Daj mi łaskę, abym zawsze i wszędzie szukał i znajdował Twoją świętą wolę we wszystkim. Abym kochał i czcił Twoją świętą obecność we wszystkim. Abym czynił wszystko dla Twojej większej chwały. I służył Ci z całego serca i duszy, szukając tylko Twojej miłości i łaski, które są dla mnie wystarczającą nagrodą. Amen.